Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony roślinkom, które znajdują się tutaj, a mianowicie jest to jeden z gatunków fiołków występujących w Polsce. Dokładnie jest to fiołek przedziwny, z łaciny Viola mirabilis. Jest to gatunek fiołka światłożądnego, rośnie niemal w pełnym słońcu. I w takim miejscu właśnie można go znaleźć naturalnie w Polsce. Kwiaty ma fioletowe, z początku mogą być niebieskawe. Te kwiaty wydają się bardziej płaskie niż kwiaty fiołka leśnego. Wielkość kwiatów, jak widać, myślę, że tak półtorej centymetra wysokości. Na szerokość coś koło też półtorej centymetra w najszerszym miejscu. Ostatni płatek dolny z ostrogą, jak w sumie u wielu gatunków fiołków. Co zauważyłem, e, dlaczego zwróciły moją uwagę w ogóle? Liście długości około pięciu centymetrów, omszone dosyć wyczuwalnie i ich krawędź jest znacznie bardziej równa, gładka niż u fiołków leśnych czy u fiołka wonnego. Właśnie, jak jesteśmy przy fiołku wonnym, ten gatunek nie pachnie. Dopiero jak się całkowicie przyłoży do twarzy kwiat, to czuć bardzo delikatny zapach. Zapach przyjemny jak to u fiołków. Kwiaty mają biały środek. Każdy płatek ma biały kawałek na środku. Jest to gatunek teoretycznie pospolity w Polsce, lecz w praktyce nie widziałem go nigdy wcześniej. Możliwe, że po prostu myliłem go z fiołkiem leśnym, nie zwracałem jakoś uwagi. I to jest jedyna kępa, jaką udało mi się znaleźć dotychczas. Skupił moją uwagę dzisiaj właśnie ze względu na nietypowe liście, które nie mogłem przykojarzyć do żadnego fiołka, którego normalnie widywałem. Gatunek ten występuje w naprawdę licznych odmianach, mutacjach. Taką najbardziej znaną chyba jest mutacja alba, powodująca, że kwiaty są białe. Mutacja ta też występuje w naturze, lecz nie udało mi się jej jeszcze znaleźć. Będę na pewno szukał, ponieważ fajnie byłoby w kolekcji mieć również mutację. Jak już co do kolekcji. Z kępy, która tu się znajduje, pobrałem trzy cztery sadzonki, które będę namnażał w warunkach hodowlanych. Spróbuję trochę lepiej opisać ten gatunek, ponieważ jak sobie sprawdzicie w internecie, to no nie bardzo są informacje. Bardzo często jest mylony z fiołkiem leśnym, z którym w sumie potrafi się krzyżować, więc nie mam pewności, czy na pewno mam czyste. Gatunek ten nie jest często sadzony w ogrodach, a szkoda, bo jest naprawdę ładny.
No niestety przegrywa konkurencję, jeśli chodzi o miejsce w ogrodach z bardziej popularnym i bardziej okazałym, bardziej dekoracyjnym fiołkiem ogrodowym zwrany, zwanym bratkami. Stety, niestety, bo bratki też mają swój urok, ale moglibyśmy bardziej iść w kierunku gatunków rodzimych w ogrodach. Jest to pierwszy odcinek opisowy FIOŁKARIUM. Zachęcam do zasubskrybowania, do polajkowania wideo. Naprawdę zachęcam do napisania komentarza, ponieważ fiołki to jest naprawdę piękne rośliny i tego będzie na pewno bardzo, bardzo dużo więcej.